To początek kolejnego dnia i jednocześnie cenna okazja, by połączyć się z Bogiem poprzez tę poranną modlitwę. Psalm 90, werset 12 uczy nas jednej z najgłębszych lekcji życia duchowego. Naucz nas liczyć nasze dni, abyśmy osiągnęli mądre serce. To więcej niż biblijny werset. To pilne wezwanie do świadomości, duchowego przebudzenia i docenienia czasu, który został nam powierzony. Wśród pośpiechu, obowiązków i hałasu świata jesteśmy skłonni wierzyć, że mamy dużo czasu. Ale prawda jest taka, że nasze dni są policzone. Ta refleksja z Bogiem musi zacząć się od szczerości. Jak żyjemy? Czy dostosowujemy nasz czas do Bożego celu, czy tylko reagujemy na codzienne problemy? Poranna modlitwa to nie tylko duchowa tradycja, to wybór mądrości. To moment, by dostroić serce do nieba, zanim zrobimy jakikolwiek krok na ziemi. Szukając Bożej mądrości, zaczynamy dostrzegać wartość każdego drobnego szczegółu. Czas z rodziną, niespodziewane spotkania, nawet trudności stają się duchowymi lekcjami. Nauczanie biblijne jest jasne. Nie żyjcie jak niemądrzy, ale jak ci, którzy rozumieją wolę Pana. I to jest możliwe tylko wtedy, gdy otwieramy przestrzeń dla Boga, by nauczył nas liczyć nasze dni, nie ze strachu, ale ze świadomością, z wdzięcznością, głębią i intencją. Wielu budzi się dziś z pustką w duszy, czując, że życie mija bez sensu. Inni są przeciążeni, uwięzieni w rutynach, które nie karmią ducha. Są tacy, którzy noszą ciężar przeszłości lub strach przed przyszłością. Ale dziś w tej porannej modlitwie jesteśmy zaproszeni, by się zatrzymać i szukać mądrego serca. Serca, które słyszy Boży głos i uczy się żyć z celem. To jest istota prawdziwej duchowości. Nauczyć się żyć każdy dzień, jakby był jedynym, ale z oczami utkwionymi w wieczności. Bóg nie chce, byśmy żyli, jakby życie było nieskończoną powtarzalnością. Pragnie, by każdy dzień był rozdziałem historii pisanej przez Niego. Dlatego, gdy rozpoczynamy tę modlitwę, zastanówmy się, co naprawdę ma wartość. Ile razy tracimy czas na zmartwienia, które niczego nie budują? Ile szans na miłość, przebaczenie lub nowy początek przepuszczamy, myśląc, że będziemy mieć jeszcze jedną okazję? Prawda jest taka, że nikt nie wie, ile ma czasu. I właśnie to sprawia, że każdy poranek jest darem. Ten moment to zaproszenie, by twoje serce otworzyło się na obecność Boga. Niech ta modlitwa będzie czymś więcej niż tylko powtórzonymi słowami. Niech będzie oddaniem. Niech tego poranka pozwolisz sobie zatrzymać się, słuchać, chłonąć. Duch Święty chce do ciebie mówić, chce przywrócić ci wzrok, uporządkować twoje priorytety, umocnić twoją wiarę. Mądrość, która pochodzi z góry, zmienia nasz sposób patrzenia na życie, mierzenia się z wyzwaniami, zarządzania czasem. Nie chodzi o to, by żyć w strachu przed końcem, ale z pragnieniem nadania sensu każdemu nowemu początkowi. I zanim przejdziemy do modlitwy, Pozwól sobie na chwilę refleksji. Jakiego rodzaju życie budujesz? Czy każdy dzień ma dla ciebie znaczenie? Czy szukasz duchowego kierunku i siły w Bogu od samego rana? Dziś przez tę poranną modlitwę masz realną szansę zmienić bieg swojego dnia, a może nawet swojej historii. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną o konkretną sferę życia lub za osobę, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz: pomódl się za mnie. Będziemy wstawiać się za Tobą z miłością, jako prawdziwa wspólnota wiary, bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Przygotuj teraz swoje serce. Pomódlmy się razem i oddajmy ten dzień całkowicie w ręce Boga. Zanim oddamy wszystko w Boże ręce, upewnij się, że już zasubskrybowałeś ten kanał. Panie nasz Boże i Ojcze, tego poranka stajemy przed Twoją obecnością z otwartym sercem, spragnieni Twojego prowadzenia i nauki. Nie chcemy jedynie przetrwać kolejnego dnia, pragniemy przeżyć ten nowy poranek pod Twoim kierunkiem, z mądrością pochodzącą z góry. Twoje słowo nas konfrontuje i pociesza. Gdy psalmista woła: naucz nas liczyć nasze dni, uznaje, że życie bez mądrości to marnowanie cennego czasu, który Pan nam podarował. I właśnie o to teraz prosimy: naucz nas, Ojcze. Naucz nas żyć z większą świadomością, z większą wiarą, z większym duchowym oddaniem. Niech ta poranna modlitwa nie będzie tylko jedną z wielu, ale niech stanie się początkiem przemiany wewnętrznej każdej osoby, która modli się teraz razem z nami. Niech każde wypowiedziane tutaj słowo przyniesie uzdrowienie, odnowę i jasność. Niech każde obecne tu serce poczuje, że nie jest samo, bo Pan jest blisko tych, którzy Go wzywają w prawdzie. Wielu obudziło się dziś z ciężarem codzienności, z brzemieniem dawnych problemów, z wątpliwościami, lękami i niepokojem. Ludzie żyją automatycznie, nie zauważając, że dusza choruje, że duch jest zmęczony. Panie, w imię Jezusa nawiedź teraz każde zmęczone serce. Dotknij tych, którzy płakali w ciszy. Uspokój tych, którzy obudzili się ze ściśniętym sercem, nie rozumiejąc dlaczego. Przywróć nadzieję tym, którzy myśleli o rezygnacji. Twoja obecność jest realna i potężna. I dlatego ta poranna modlitwa jest tak ważna, bo ona nie tylko zmienia dzień, ona może zmienić przeznaczenie. Niech Twój Duch Święty przyniesie teraz pokój tam, gdzie jest zamieszanie, odwagę tam, gdzie jest strach, wiarę tam, gdzie są wątpliwości. Wylej mądrość na tych, którzy dziś muszą podjąć trudne decyzje. Niech każdy krok podjęty w ciągu tego dnia będzie prowadzony przez Ciebie, Panie. Niech każda myśl będzie przefiltrowana przez Twoją prawdę. Nie pozwól nam kroczyć własną siłą, bo jesteśmy ograniczeni, słabi, przemijający. Naucz nas żyć w zależności od Twojej łaski. Wołamy też o uzdrowienie emocjonalne. Są rany, których czas nie uleczył. Są traumy, które wciąż krzyczą w duszy.
Ale wierzymy, że Pan jest specjalistą w przywracaniu tego, co zostało złamane. Uzdrów, Panie, ukryte bóle, przywróć tożsamość tym, którzy się pogubili. Odnów wiarę tym, którzy już nie wierzą, że coś może się zmienić. Ty jesteś Bogiem niemożliwego. I jeśli ta modlitwa dotarła do kogoś, kto już stracił nadzieję, niech będzie teraz znakiem, że wciąż jest wyjście, że wciąż jest czas, że Twoja miłość nie zrezygnowała. Modlimy się także za reprezentowane tutaj rodziny. Błogosław każdy dom, każde małżeństwo, każde dziecko, każdą relację. Gdzie jest podział, niech Pan przyniesie pojednanie. Gdzie jest niedostatek, niech Pan pośle zaopatrzenie. Gdzie jest cisza i chłód, niech Twoja obecność ogrzeje i odnowi miłość. Panie, chroń domy naszej wspólnoty modlitwy porannej, niech będą schronieniem pokoju, miejscem, gdzie mieszka Twoja obecność. Tych, którzy zmagają się z problemami zdrowotnymi, fizycznymi lub emocjonalnymi, powierzamy teraz Tobie. Nawiedź szpitale, samotne pokoje, łóżka cierpienia. Ześlij swoje uzdrowienie, Panie. Twoje słowo mówi, że przez Twoje rany zostaliśmy uzdrowieni. Wierzymy w Twoją moc, która całkowicie przywraca. Dla wszystkich, którzy zaczynają kolejny dzień pracy, nauki, opieki nad dziećmi lub stają wobec dnia, nie wiedząc, co robić, prosimy, wylej na nich łaskę i prowadzenie. Niech ten dzień nie będzie kierowany przypadkiem, ale Twoją suwerenną wolą. Niech każdy tutaj obecny wie, że istnieje większy cel, że życie to nie tylko suma dni, ale wieczna konstrukcja z głębokim znaczeniem. Panie, umacniaj naszą wiarę. Niech potrafimy wierzyć, nawet nie widząc, ufać, nawet nie rozumiejąc. Naucz nas liczyć nasze dni z mądrym sercem i przeżywać każdą chwilę jak dar. Niech nasze serce będzie zwrócone ku wieczności, ku temu, co naprawdę ma wartość. I nawet jeśli wyzwania będą trwać, niech wiemy, że nie jesteśmy sami. Niech ta modlitwa poranna będzie duchową kotwicą dla nas wszystkich. Niech każda osoba, która jest tu teraz, poczuje Twoją obecność obejmującą ją jak ramiona. Panie, powierzamy ten dzień w Twoje ręce. Nie jako ci, którzy się poddają, ale jako ci, którzy ufają. Jako ci, którzy uznają, że bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Niech ta modlitwa nadal rozbrzmiewa w nas przez cały dzień. Niech nasza wiara będzie umacniana, nadzieja odnawiana, a Twoje imię uwielbiane w każdym szczególe naszej wędrówki. Jeśli ta modlitwa dotknęła Cię, jeśli w jakiś sposób Bóg poruszył Twoje serce tego poranka, napisz Amen w komentarzach. Ten prosty gest to akt wiary, duchowa deklaracja, że przyjąłeś to słowo i zgadzasz się z tą modlitwą. Dlatego, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zapraszam Cię, byś stał się częścią tej rodziny modlitwy. Włącz powiadomienia, by codziennie o 6 rano otrzymywać nowe modlitwy. Mamy tu codzienne spotkania z Bogiem, a Twoja obecność sprawia, że ta wspólnota jest jeszcze bardziej żywa i gościnna. Niech Pan towarzyszy Ci dziś spokojem, mądrością i prowadzeniem. I niech wszystko, co tu usłyszałeś, nadal rozbrzmiewa w Twoim duchu przez cały dzień. Do zobaczenia jutro.